Jesteśmy po meczu pierwszej kolejki trzeciej ligi Pro Ligi w nowym sezonie jesiennym Pro Ligi 2025. ZF Group pokonuje Deichmann 5-0, z nami Gracjan Gołkowski, bohater tego spotkania. Może na początku o samym spotkaniu. Myślę, że mimo wszystko nie było łatwo. Deichmann naprawdę przez długi okres potrafił wam zagrozić.
Nie, nie był to prosty mecz. Dużo błędów w wyprowadzeniu z naszej strony, szybkie straty, dzięki czemu mogli kontrować. No i za daleko trochę byliśmy od zawodników, dzięki czemu stworzyliśmy dużo sytuacji do zdobycia bramki.
No właśnie, czy w którymś momencie gdzieś nie pojawiła się taka myśl, że może być naprawdę trudno i może się nie uda dowieść tych trzech punktów, bo gdzieś tak na przestrzeni tej 40-45 minuty robiło się naprawdę niebezpiecznie, Deichmann doszedł nawet na jedną bramkę.
Zgadza się, no ale myślę, że kontrolowaliśmy mimo wszystko. Z przodu graliśmy dość spokojnie, już w końcowych minutach pokazaliśmy jednak doświadczeniem, że umiemy zdobywać bramki w końcówce.
No też nie sposób nie pochwalić ciebie. Dwie bramki, asysta, bardzo dobry występ. Chyba dobrze ci się grało.
Tak, bardzo dobrze. Robię to z pasji, więc lubię grać po prostu w piłkę, <laughs> więc sprawia mi to przyjemność.
No jeszcze tak o planach można cały sezon, no bo w tamtym, na wiosnę naprawdę niewiele zabrakło do tego, żebyście awansowali. Teraz zakładam, te cele są podobne, gdzieś walka o drugą ligę.
Jak najbardziej chcielibyśmy awansować do następnej ligi, ale to dopiero początek. Z tego co wiem, zmieniło się w ogóle układ drużyn, jest więcej lig lub została przeniesiona. To nie wiem, czy to tak działa, że teraz jesteśmy ligę wyżej teoretycznie. Więc no zobaczymy, jak rywale będą się pokazywać. My chcemy grać swoje na pewno.
Gratuluję.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.